To właśnie dziś, pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, obchodzimy szczególną rocznicę, siedemdziesięciolecie wybuchu Powstania Warszawskiego. To właśnie dziś przypominamy sobie o planie Burza o godzinie siedemnastej, która zyskała wymiar symboliczny. W naszym mieście również obchodzimy tę szczególną rocznicę. W związku z tym Stowarzyszenie Bełchatowianie dla Narodu zorganizowało apel pamięci powstańców warszawskich. Przyjrzyjmy się nieco bliżej temu wydarzeniu oraz posłuchajmy wypowiedzi samego organizatora. Właściwie w jakim celu i dla jakiej idei to robicie? Co wami kieruje?
Idea jest prosta. Dzisiaj akurat mamy wyjątkowy dzień, bo jest siedemdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego, więc kieruje nas tak naprawdę dzisiaj chęć upamiętnienia tych ludzi, którzy w naszym wieku siedemdziesiąt lat temu walczyli za wolną Wielką Polskę. Jednak nie spotykamy się jako Bełchatowianie dla Narodu nie tylko po to, by okoli- w różnych okolicznościach, powiedzmy sprzyjających, czyli takich dni jak dzisiaj, wyrażać swój patriotyzm poprzez działanie i aktywność.
Właśnie, e, wspomniałeś, że należysz do Stowarzyszenia Bełchatowianie dla Narodu. Właściwie czym zajmujecie się na co dzień?
Bełchatowianie dla Narodu ma za sobą dopiero dwa spotkania, ale skupia według mnie jedne z ważniejszych organizacji, które reprezentują głos młodego pokolenia. W skład Bełchatowianie dla Narodu wchodzą ludzie niezrzeszeni, ale wchodzą także takie organizacje jak Kongres Nowej Prawicy, Ruch Narodowy, Obóz Narodowo-Radykalny, Młodzież Wszechpolska, a także część kibiców G K S-u Bełchatów.
E, I właśnie teraz ważne pytanie, jak można do was dołączyć?
Żeby do nas dołączyć, wystarczy wejść na dzisiaj jest założony profil Bełchatowianie dla Narodu na Facebooku. Są informacje o spotkaniach, zapraszamy na kolejne spotkanie, które się odbędzie w czwartek. Więcej szczegółów pojawi się na Facebooku, o której godzinie. Dlatego wszystkich, którzy aktywnie chcą działać na rzecz Bełchatowa i na rzecz Polski, zapraszam na takie spotkania.
E, Teraz pytanie może nieco kontrowersyjne, albowiem wiele osób dość negatywnie was kojarzy, głównie jako kiboli. E, Jakie jest twoje stanowisko właśnie jako działacza e, Stowarzyszenia Bełchatowianie dla Narodu?
Nie będę oszukiwał, że duża część uczestników, którzy przyszli na spotkanie z Bełchatowianie dla Narodu, to są kibice. Dlaczego są tak postrzegani? Może dlatego, że wyrażamy głośno to, co nam leży na sercu. Dlate...
I to chyba wiąże się ze stereotypami.
To się wiąże z stereotypami. No jeżeli ktoś mówi kibol, to zarazem koja- kojarzy sobie łysego osiłka.
Jest jednoznaczne.
No niestety w Bełchatowianie dla Narodu nie patrzymy na to, patrzymy na aktywność danego członka, patrzymy na to, co kto może wnieść. Jesteśmy nie tylko stowarzyszeniem, ale bardzo dobrymi przyjaciółmi i kolegami.
E, Pytanie na koniec. Jak to jest, że w dobie dwudziestego pierwszego wieku pojawia się grono młodych osób, Które właśnie pragną uczcić te tak naprawdę jedne z najważniejszych dni z historii Polski i świata.
Bo myślę, że te idee, które przyświecały powstańcom, zarówno warszawskim, styczniowym, czy uczestnikom wa- polskich walk o niepodległość, się w ogóle nie zmieniają. My reprezentujemy ideały, które nie zmieniają się od tysiąca lat. Ewoluujemy oczywiście, musimy przystosować się do społeczeństwa, musimy robić coś, żeby przy, przyciągnąć młode osoby. Dlatego takie działania jak odzież patriotyczna, można było tutaj zobaczyć mnóstwo ludzi z koszulkami o powstaniu warszawskim, o żołnierzach wyklętych. Po prostu chcemy, by moda na, na patriotyzm nie była tylko taką przejściową modą jednego dnia, żeby po prostu swój patriotyzm okazywać codziennie.
Kwiaty teraz złoży delegacja Stowarzyszenia Bełchatowianie dla Narodu.
Skosztuj prawdziwej latynoskiej kuchni i rozsmakuj się w egzotycznych smakołykach. Zapraszamy na pyszne zestawy obiadowe, a w soboty na koncerty z muzyką na żywo. Zamówienia z dostawą do domu cztery cztery sześć trzy trzy pięć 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 pięć. W Buenos Aires sprostamy nawet najbardziej wymagającym okazjom. Z przyjemnością organizujemy imprezy rodzinne, okolicznościowe, prywatki i inne. Buenos Aires to gwarancja dobrego smaku i przyjemnej atmosfery. Ulica dziewiątego Maja dwa.
Czym dla pana jest to siedemdziesiąt lat od Powstania Warszawskiego?
No myślę, że jak dla każdego Polaka jest to wydarzenie szczególne. Myślę, że ta siedemdziesiąta rocznica jest tym bardziej szczególna, gdyż obchodzona w sposób wyjątkowy. Spójrzmy na to wszystko, co jest naszym udziałem za sprawą przekazu medialnego, środki masowego przekazu, informacje z Niemiec, z Berlina, wystawa, to przełomowe wydarzenia, które w moim przekonaniu do tej pory nie miały miejsca, a tym razem pojawiły się jako wydarzenia wręcz przełomowe. To inny stosunek do tego wydarzenia tych, którzy z tytułu narodu, narodu niemieckiego, jak gdyby jest to próba przełamania pewnych barier i, i przeproszenia za to, co się wydarzyło, co było udziałem warszawiaków, tych wszystkich młodych ludzi, którzy zdecydowali się um, wziąć odpowiedzialność za przyszłość Polski, za przyszłość Warszawy. Myślę, że film Miasto czterdzieści cztery to też przełomowe wydarzenie, to też przełomowa zmiana spojrzenia na, na powstanie warszawskie, na to wszystko, co towarzyszyło temu powstaniu nie tylko z punktu widzenia historycznego, politycznego, ale również z punktu widzenia emocji młodych ludzi, ludzi, którzy, którym dane było żyć w, w czasach szczególnych, gdzie zamiast normalności, tej, do której my dziś jesteśmy przywykli, radości z życia, zabawy, miłości, spacerów, kina, teatru, rozrywki, wypoczynku, mieli do wyboru albo być biernym, albo dokonać trudnego w moim przekonaniu i myślę, że każdego z nas dziś, gdy na to patrzymy, wyboru, stanąć na wysokości zadania. I oni to zrobili. I myślę, że, że w takich kategoriach trzeba tą siedemdziesiątą rocznicę postrzegać i w takich kategoriach trzeba do tych czasu, do tego czasu wracać.